Siemaneczko, z tej strony Anonimowy, to jest drugi odcinek z Minecrafta. Jak widzicie, jestem na kalamburach właśnie i coś chcę napisać, ale nie wiem co to jest. Może zombie? Kosmita. No, widzicie? Znowu kosmita, tak jak wtedy. Coś dziwne to. Ale dobra, jeden punkt zawsze jest. Ktoś mi napisał na Skype'ie, nie będę odpisywał. Bardzo bym chciał chociaż raz, bo zawsze nawet poza odcinkiem grałem na tym z różnymi osobami i nigdy, uwierzcie mi, nigdy jeszcze nie robiłem. Ciekawe co teraz. Postaram się chociaż zawsze zgadnąć, nawet jeśli bym miał być ostatni. Co to może być? Dywan. O lol. Kwadrat. Ej, wiem chyba. Nie. Miska? Nie. Kurde, co to może być? Niech coś dalej zrobi, bo nie wiem naprawdę, co to może być. Co to jest? Co on robi? Nie wiem, naprawdę. Tego akurat chyba nie zgadnę. Co to może być? Jezus. Nie wiem, naprawdę. Zupa. Jezus, co to może być? Patelnia? Co to jest? Ja tego nie rozumiem. Co to jest? Co ten gościu odwala?
No, widzicie, nie udało mi się, ale próbowałem. Ale się coś nie udało. Putin. <laughs> Obama jeszcze. Flaga. Jezus, ludzie naprawdę takie dziwne robią. Nie wiadomo, co to jest. Co to jest? Chorągiew. Jezus, chornogiew napisałem. Co to jest? Jezus. Dobra. Nie no, ale to jest... Mina? Nie. Naprawdę nie wiem, co to jest. Co oni robią. O, jestem. Pierwszy raz. Samolot. O Jezu. Żebym ja samolot jeszcze umiał robić. Co to ma być? Jezus, ja samolotu budować nie umiem przecież. Nie. Jak zrobić samolot? Może jakoś tak zrobię, ale... Nie wiem, jakoś tak zrobię. Naprawdę nie umiem samolotu zrobić. Oj.
<laughs> Nie umiem robić takich rzeczy. Dobra, kończymy odcinek.